Myślę, że pan Andrzej Wasilewski jest w stanie Artura doprowadzić do walki o tytuł.
To jest boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Z Maciejem Miszkinem w nowym roku pierwsze wideo. Chciałem z Tobą przeanalizować gorący temat tak naprawdę, wagi cruiser w Polsce, a przede wszystkim nowego zawodnika, którym jest Artur Szpilka. Ty obserwowałeś, jak on zbijał do tej wagi cruiser. Miałeś okazję oglądać może sparring, który stoczył pierwszy raz właśnie w tej wadze?
Miałem okazję obserwować aż trzy, ale nie, nie widziałem tej, tej walki z Bodziochem. Natomiast widziałem, widziałem trzy sparingi z Michałem Cieślakiem, czyli z topowym cruiser, jeśli chodzi o świat, nawet nie, nie o Polskę. No i różnie one wyglądały, natomiast y, trzeba przyznać, że Artur poszedł do tych sparingów z marszu. Michał był w takiej formie raczej startowej, bo miał mieć walkę w Nowym Dworze z Seferim. No i te, te pierwsze sparingi było widać, że, że różnice w momencie przygotowań, natomiast, natomiast później już ten trzeci sparring był taki równiejszy. I pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to na pewno to, że Artur ma bardzo dobrą kondycję w tej kategorii wagowej, a drugie, że, że on jest dużym zawodnikiem. To, co, co jego było, że tak powiem, bardzo dużym minusem, czyli to ciało w kategorii ciężkiej i gabaryty tutaj, tutaj działają na jego korzyść i na tle Michała, który naprawdę jest ogromny, wydaje mi się taki bardzo fizycznie mocny na, na tą kategorię, no to, to Artur prezentował się dobrze.
A jak on się czuje psychicznie? No bo jednak nie oszukujmy się, co innego jeść sobie co chcesz po treningu, co innego e, przyjmować dużą ilość kalorii, a co innego głodzić się, a jednocześnie e, gdzieś zarzynać na treningach.
Znaczy nie, wygląda wszystko w porządku. Po pierwsze, Artur zawsze mówiłem, że jest zawodnikiem kategorii cruiser, jeśli chodzi o genetykę i do tej genetyki najłatwiej nam jest dojść, jeśli oczywiście, jeśli oczywiście jesteśmy w odpowiednim jeszcze wieku, bo wiadomo, że jak pociągniemy do czterdziestki z nadwagą trzydziestu kilogramów, no to później jest coraz, coraz ciężej. Natomiast Artur był cały czas w treningu, miał ze sobą specjalistów, którzy doprowadzili go szybko do tej kategorii wagowej, no i on też miał w sobie motywację, żeby to zrobić, więc, więc myślę, że same korzyści płynące, tak jak powiedziałem, jego ciało wygląda mocno w tej kategorii wagowej. On jest też taki bardziej żywy, bardziej energetyczny ze względu na to, że się nie obżera. No i trzy, że ta dyscyplina ogólnie pomaga i w życiu, i w boksie.
Jak byś go uplasował w tym rankingu, między jakimi zawodnikami albo w jakim szeregu byś go ustawił, jeżeli chodzi o polską kategorię cruiser?
Nigdzie bym go nie ustawił, bo chciałbym zobaczyć oficjalną walkę z kimś, kto oddaje i z kimś, kto potrafi przyjąć. Dlaczego? Bo, bo Artur na treningach wielokrotnie wyglądał dobrze i czuł się dobrze, natomiast W tej walce jeden czy dwa błędy, czasem, które on mówi, że jeden błąd zaważały o tym, że, że przegrywał pojedynki i co by tutaj nie mówić, to, to musi to zweryfikować jego postawę w kategorii cruiser ring. Ja mogę się tylko spodziewać, że będzie na pewno lepsza niż w kategorii ciężkiej, ale to tak jakby moje domysły, tak jak powiedziałem. Ja, ja będę gdzieś tam swoją analizę opierał na, na takim realnym starcie.
Słynny zawodnik M M A Chael Sonnen wypowiadał się o swoim przejściu do wagi ciężkiej i później zbijaniu. A analizując to, powiedział, że jest coś takiego, że jednak jak robisz wagę, to mimo wszystko musisz trochę więcej biegać, trochę lepiej trzymać dietę i przez to nawet to często tracisz w wadze ciężkiej dużo treningów, bo po prostu nie musisz tego robić, a w wadze cruiser musisz. Myślisz, że właśnie w ten sposób może go to trochę zmotywować do przyciśnięcia tempa na treningach, nawet w tej kwestii fizycznej?
Znaczy to jest nawet kwestia, tak jak powiedziałem, genetyki. Artur Szpilka czuje się teraz w swojej wadze i jest szybszy, bo już widziałem te treningi, jest bardziej mobilny, bardziej energetyczny. Ta kondycja jest naprawdę dobra, bo on z marszu mógł wejść na naprawdę wiele rund do, do Michała Cieślaka. Tak naprawdę nie, nie oponował żadnej ilości, nie, nie, był za tym, żeby sparować nawet dziesięć rund od razu. Także ta kondycja jest. Jedyne, co, co mnie martwił, martwił Artura, to, to tak naprawdę, czy on będzie w stanie wyeliminować te błędy, bo do tego tak naprawdę zmusić się trzeba najwięcej. Owszem, to wymagało pewnej dyscypliny, ale ja bym nie tutaj nie, nie opierał całego sukcesu na tym, że ktoś po prostu mało zjadł i, i jest już w kategorii wagowej. Trzeba jeszcze przełożyć to na realną walkę, a, a w tej realnej walce jednak będą y, y, grały kluczową rolę błędy techniczne, które Artur jeszcze popełnia. Oczywiście starają się to eliminować z moim zdaniem doskonałym trenerem, jakim jest y, trener Anucci, natomiast czy, czy, czy te błędy nie wyjdą na jakimś dużym zmęczeniu pod wpływem dużej presji psychicznej albo pod wpływem chęci e, skończenia rywala, tego nie wiem.
Kto byłby idealnym zawodnikiem, żeby sprawdzić Artura Szpilkę? Padały takie nazwiska, widziałem jak Twardowski, no to już chyba pół żadne pół serio, o Zimnochu ludzie mówili. Kto, czy ktoś z Polski, czy raczej z zagranicy ktoś na spokojnie, żeby Artur wszedł i poczuł się trochę, jak wygląda w tym ciele?
Myślę, że Krzyśka Zimnocha po tym, jak widzieliśmy ostatnio go w formie, to, to, to żałowałby, znaczy może promotor to by nie żałował, natomiast nie, nie czułby korzyści płynących z takiej walki Szpilka Zimnoch. Sam Artur by się prawdopodobnie niespecjalnie do niej zmotywował.
Twardowski oczywiście pokonał, ale cień zimnocha, więc tutaj też nie robiłbym od razu z niego gwiazdy i
Nie, chodzi mi o taką walkę na wejście w kategorię.
to, to nie są walki dla Artura. Artur był zawodnikiem, który mierzył się w kategorii ciężkiej z Wilderem, Chisorą, Adamkiem i Kownackim. I on teraz schodząc do kategorii cruiser ma być lepszy i nie będzie się mierzył, żeby wrócić z Twardowskim. Miał jedną walkę, to jest bodajże z Turcim, Tujachem, już nie pamiętam jak się nazywał ten Włoch, który przyjechał i, i chyba na tyle wystarczy, jeśli chodzi o tych słabych rywali. Ja gdzieś tam usłyszałem nazwisko Radczenko. Nie wiem na ile to jest, e, nie usłyszałem tego od Artura, ale nie wiem na ile to jest, e, to jest nazwisko, które, które może e, wchodzić w grę, natomiast Radczenko mimo tego, że jest, ma słaby rekord, na pewno jest zawodnikiem, który coś tam potrafi i już jest zweryfikowany w jakiś sposób przez naszych cruiserów.
Potrafi na pewno położyć.
No tak, to ten cios mu wyszedł. Ma, ma...
Znaczy właściwie dwa ciosy mu wyszły, tak? Bo, bo i z Balskim, przecież Balski był podłączony i Głowacki był podłączony.
Tak. I dwa razy z tego co pamiętam to był lewy sierp, czyli idealna broń na Mańkuta, ale, ale nie wiem, czy Artur miałby akurat z tym rywalem problemy. Może ktoś by chciał to zobaczyć i może takie rozmowy są prowadzone. Ja myślę, że jest prawdopodobieństwo takiego pojedynku. Dlaczego? Bo, bo Radczenko jest stosunkowo tanim rywalem, e, bo tak jak powiedziałem, jego rekord nie jest imponujący, natomiast gdzieś tam już weryfikującym umiejętności i formę, może formę bardziej niż umiejętności zawodników. Znany jest też na polskim rynku właśnie z walk z Głowackim, Balskim czy Cieślakiem. No i na tle tych zawodników będzie można się sprawdzić korespondencyjnie. Natomiast, natomiast myślę, że te ambicje Artura są stosunkowo wie, wielkie, większe i jeśli dojdzie do pojedynku z Radczenko, to absolutnie już kolejny będzie chciał Artur stoczyć jeszcze, jeszcze trudniejszy, chociaż podejrzewam, że on i teraz myśli o już trudniejszym rywalu.
Tylko na koniec, tak nie. Jest w stanie zrobić taką karierę jak w kategorii ciężkiej, gdzie jednak zawalczył o tytuł?
Myślę, że pan Andrzej Wasilewski jest w stanie Artura doprowadzić do walki o tytuł, biorąc pod uwagę jego rozpoznawalność i gdzieś tam już rozpoznawalność nie tylko w Polsce. I te przejścia zawsze kategorii wagowej też są ekscytujące dla kibiców, dlatego jeśli by był cierpliwie prowadzony, to jak najbardziej tak. A jaki pomysł będzie miał na siebie Artur, to, to zobaczymy. Czy taką karierę jak w kategorii ciężkiej, myślę, że sportowo może osiągnąć więcej, jeśli, jeśli zdrowie mu na to pozwoli, bo te, te ciosy w kategorii ciężkiej mogą konsekwencji jakiejś okazać w, w nie, najbliższym czasie, natomiast, e, natomiast popularności chyba nie, no bo wiemy, że takich nazwisk jak Wilder, Chisora w, zwyczajnie w kategorii cruiser nie ma.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To Jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.